Dobry.
Dobry Państwo. Tak się zdarza,
Czasem się tak zdarza,
że się...
że się pije dobre piwo. A może nie dobre, zobaczymy. Kwas Theta. Ty, miałem suchara, obczaisz, miałem suchara. Jak nagramy film o samcu alfa, to walniemy takiego suchara, że jeden z nas jest samiec alfa, a drugi jest kwas beta. <laughs> Nie, sucho. <laughs> Dobra.
Tylko taki dźwięk trzeba będzie tak.
Kwas beta, ale ten kwas beta jest dlatego, że sucharek sami zapodaje ciągle, rozumiesz? Kwas taki, że na przykład kwas to pójść na miasto.
<laughs> Zajebiście, ale nie uratowałeś tej historii. Dobra, dziewczyny, słuchajcie. Mamy tu spinty kwas Theta, który chyba zamyka historię kwasów.
No chyba nie.
Nie?
Zamyka pintę miesiąca w roku 2016, ale czy...
Coś zamyka.
No zamyka, zamyka, no.
Chłopacy poświęcili temu piwo 7 miesięcy.
Śmierdzisz frytkami?
Mogę, ale to nie frytki.
No. Dobra.
Najpierw uwarzyliśmy tak już cytuję chłopaków z Pinty, nie? Najpierw uwarzyliśmy solidnego czekoladowo-palonego risa i przefermentowaliśmy go kombinacyjnie szczepem drożdży piwnych i drożdży do whisky. Część brzeczki zakwasiliśmy blendem bakterii kwasu mlekowego. W drugim etapie do kwaśnego stoutu dodaliśmy 1000 litrów świeżo tłoczonego soku z polskich kwaśnych wiśni dla podbicia kwaśności i nadania owocowości.
1000 litrów.
Trzeci etap to 6-miesięczne wykańczanie risa przez dzikie drożdże Brettanomyces. W efekcie pierwsze skrzypce gra wyraźna kwasowość o charakterze mlekowo-owocowym.
Wykańczanie rysa.
Na drugim planie znajdziecie kombinację akcentów palonych, gorzkiej czekolady i bretowego funky. Finisz piwa jest słodkawy, z zaznaczoną goryczką i wiśniowym posmakiem. Pinta kwas Theta 2,4,7 stopnia, kwaśny, dziki i owocowo Russian Imperial Stout.
Jesteśmy w kosmosie. No to w zasadzie możemy już iść.
<clears throat> Powiem wam, no.
Wszystko już wiemy.
Samo czytanie etykiety powoduje, że tu się wyobraźnia włącza.
Ale w ogóle zajebista etykieta. A mi się podoba.
Nie, mi się średnio podoba.
A mi się właśnie podoba, taka kosmiczna.
Fakturka jest fajna, ale napis średni. Natomiast
Gadajmy więcej o grach, nie?
Pytamy się mieszkańców Gliwic, gdzie spędzą Sylwestra w tym roku. Jak pan spędzi Sylwestra?
Będę grał w grę.
A w jaką?
Tomb Raider.
Okej, dziękuję bardzo.
Bo no, strasznie mi się z Mass Effectem kojarzy w ogóle cały ten napis, nie?
nie grałem.
No kosmos. Ogólnie kosmos jest dla mnie na tej etykiecie.
Nie grałem.
Nie znam się, nie jestem grafikiem, ale mi się podoba strasznie.
Mi się. No i słuchajcie, jak się nazywało to piwo? To też był kwas jakiś taki, że był słodki, gorzki, kwaśny. Jak się ten kwas? On w lecie jakoś był.
Epsilon. On był taki mega najlepszy kwas z Pinty.
On był taki, kurde, dziwny i taki fajny.
I on to jeszcze taki imperialny był jakiś w ogóle mocny taki, nie?
Mocny. No i słuchajcie.
Pinty miesiąca to chyba już drugi rok. Kiedy ci się drugie dziecko urodziło?
Piu, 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 piu.
2 lata, nie?
Jezus!
No to dobrze, na pępkowym twojego drugiego piłem I'm so horny.
Półtora.
Takie piwo. Na krawężniku myśmy na to pili, pamiętam.
Ale ono było w styczniu wrzucone.
Ale to była pinta miesiąca, nie?
1 stycznia, znaczy pinta stycznia, no.
Ale tamtego roku, 15. 15. A bo pinta miesiąca wychodzi, słuchaj, w beczkach. A te ciekawsze, co ciekawsze pinty miesiąca potem wychodzą jeszcze w butelkach. To jest chyba pierwsza pinta miesiąca, która wyszła jednocześnie w butelce, jak i w...
Viva la révolution!
Jak i w czym?
W flaszce.
No, we flaszce i w kegu. No.
Czasem z kolegami kupujemy jedną noc.
Mass Effect, nie? Mass Effect. Dobra, lej pan, lej pan, lej pan.
Lej!
Wiecie, że zima u nas w piwnicy. Albo się nie będziemy przyznawali, bo zaraz Beer Geeki powiedzą, że co oni tam wyczuli, co oni tam wyczuli.
Co oni wyczuli, jak to jest minus 12? A tu nie jest. Moc w tych butelkach, co żeśmy oddawali w zeszłym tygodniu, jeszcze nie zamarzł, więc nie jest źle.
A wyczuli. A. Więc nie ma bidy, ale jakieś takie brudne, nie?
No brudne takie kałuża taka.
Ty, ja wiem, ale nie powiem. Wiesz dlaczego?
Drożdżówa?
Nie, bo ono przyjechało kurierem.
No ale może nie ma drożdży, weź. Może się nie osiadły.
Dobra. Oj, oj.
Powiedzcie, słuchajcie, co u was jest z klarownością. Może to nasza wina.
To może być nasza wina, bo to piwo przyjechało dzisiaj kurierem, nie?
No dobra, nieważne. Nas i tak naprawdę...
No nie, tutaj też jest bełt, no, ale to nie są drożdże, to jest całe tak piwo tak wygląda.
No.
No zbełtały się drożdże, mam wrażenie.
Nas tak naprawdę to i tak gówno obchodzi, jak piwo wygląda. Ważne, żeby waliło w dekiel.
A no właśnie, a no właśnie. No i co? I wszystko to, co wyczytałeś z tej etykiety.
Ja czuję, jeżeli już jesteśmy przy bretowych nutach i w sensie gnu i tak dalej, i jak komuś takie skojarzenia nie przeszkadzają, to ja czuję, słuchajcie, świeżo wypłukaną świńską kiszkę.
No. No.
Taką, że jak się zabiło świnię i babka płukała kiszkę.
Ale ty teraz nie zmyślasz.
Nie, <laughs> nie zmyślam.
<laughs>
I jak babka, i ta później już kiszka, wiecie, tam w wodzie się odmoczyła parę godzin, że już nie śmierdzi gównem, tylko kiszką.
Nie wiem, czy to jest... Nie wiem, czy to jest komplement. Nie wiem, czy to pochlebstwo jest. Ale ty możesz mieć dobre skojarzenie, bo to jest skórą.
Bardzo, bardzo delikatne. No to jest błona, no może skóra też jakoś tam.
No skórą. Skórą.
Skórą, z kogutem, no to już.
Takim, nie? Czasami jak... No.
No w każdym razie, no.
Jak ci ojciec paskiem na ryj przylał, to potem miałeś taki ten...
Nie, on napierdalał mnie parasolem i raz skrzywił aż.
Parasolem. Czuć tu parasol.
Słuchajcie. <laughs>
Czuć wiśnie.
No oczywiście tak, kwasowość i taka mleczność też jest.
Kwaśne. No, kwaśne wiśnie.
Mleczność taka chyba z bakterii.
Taka jak w winach wytrawnych.
Napijmy się.
Taka migdałowość, czy to chuj co wie.
No kwas. Jakby nie było kwas. Teta to który? Alfa, beta.
Teta. Alfa, beta, teta.
No szósty.
No ale jest tak, jak dziewczęta obiecały, słuchaj, że tutaj jest kwaśno, później czarno.
Jest czarno, tak?
I na końcu jest tak naprawdę taki...
Palenie. Brakuje mi takiego zalania słodyczą gdzieś tu w tym wszystkim, nie?
Zalania nie ma, ale jest słodkawy. No tak jak myślałem, słodkawy, nie słodki. Ci to jak napiszą opis, to aż człowiek nie może zboczyć z kursu, bo...
To aż człowiek nie musi pić piwa. Możesz sobie pójść do, wiesz, do piwnego sklepu, przeczytać i o kurde.
Poproszę takie piwo, które będzie...
I już wszystko te, wiesz, wzwody, te sprawy i już jesteś załatwiony, już nie musisz pić tego piwa. A przynajmniej samochodem do domu można wrócić.
Nie no, dobre, bardzo dobre piwo jest.
No pewnie, że dobre piwo. Wild Soul Cherry Russian Imperial Stout.
Ile ono kosztet? Jaki to kosztet?
Kosztet jest, nie wiem.
Trzeba by sprawdzić.
Kosztet, no nie wiem, naście złotych, naście złotych, ale zaciekawiło mnie, 24,7. Imperator Bałtycki ma chyba równo tyle, nie? Idę. Idę.
Szukaj tam w kartonie.
Tu też stoi o tu blisko, wiesz?
Mike sra. Wysrał się.
24,7.
No, czyżby tu ten sam zasyp?
Matematyk. Matematyk. A no właśnie. Przeczytajmy. Czytam kwas theta. Woda, słody i jęczmienne. U ciebie? <laughs> Weyermann, Pale Ale, palony jęczmień.
No dobra, już inaczej.
Thomas coś tam. Dobra, inaczej.
<laughs> Nie no, proporcje może i takie same.
24,7, alko 10,2, to 9,1.
9,1.
Przyjdzie czas na to piwo. O, no jest jeszcze kawał drogi, nieważne.
Słuchajcie, ja wam powiem tylko tyle. Jeszcze nigdy w życiu żadnego risa tak szybko nie piłem. Jest strasznie mega pijalny.
Ale w ogóle strasznie pijalne.
Bardzo.
Strasznie pijalne.
I to nie jest tak, że się człowiek zmusza, a pije, bo może, tylko naprawdę się chce.
Mega pijalne. A dodatkowo mam wrażenie, że w tym piwie mamy... Ta dzikość jest wzmożona przez ten, co nam się wybełtało. Napiszcie nam w komentarzach, czy wasze te piwa też się tak wybełtały, nie?
Przez drożdże.
Z drożdżami, bo nasze jest strasznie takie błotniste. No, ale tak jak mówię, ono dzisiaj przyjechało kurierem.
Nie no, słuchajcie, kurde, świetne piwo.
Ale mega, no bardzo fajnie się to pije, tylko można się tym urąbać. O. Jak gdzieś ktoś pójdzie do...
Dlatego dodatkowe plus 10 w ocenie naszej.
No! Jak gdzieś ktoś pójdzie do knajpy i... Bo tutaj wiecie, nie? Jakaś tam gejowska buteleczka, przy taką butelkę to można pochłonąć odbytem i nawet nie poczuć.
Tak. Takie to my czopki przyjmujemy na chore gardło.
A to właśnie o to chodzi, na grypę. Ale pójdziesz do knajpy, nie? Gdzie możesz sobie nalać równie dobrze 0,5 takiego piwa i pach 0,5, pach 0,5. Ile tu 10% alkoholu i po trzecim 0,5 to już...
Tylko dzwoń pan po taksówkę, tu bagiety.
Właśnie.
Słuchajcie, na koniec taka obora, taka no obora, tak jakbyście wleźli w gnój. Świetnie.
Świetnie! Zawsze kochałem się tarzać w gnoju.
O, jakie papierosy, tytoń. Popiół taki.
Paliłeś kiedyś?
Paliłem, miałem 6 lat.
No ale to w ogóle ciekawe rzeczy się dzieją, nie?
Jak miałem 6 lat, to właśnie ukraiński parobek, co mojej babci na wsi robił tola. Dał mi do spróbowania. I już przestałem palić. A później graliśmy w te same wakacje i stałem na bramce, jak zapierdolił z czuba, nie mogłem oddychać.
No przez te fajki.
Głupio było, bo się bał, że go babka deportuje na Ukrainę.
<laughs> To przez te fajki.
<coughs> Ale doszedłem do siebie.
Nie, jakieś w ogóle naprawdę dziwne rzeczy się dzieją, jak się tu...
Tu jest tyle rzeczy.
No, to jest dużo rzeczy. Nie będziemy tego nazywać, sami se kupcie to piwo, ono jest w sklepach dostępne, sobie se kupcie i se spróbujcie.
No słuchajcie. I co istotne, zróbcie to właśnie tak, no, tak jak my.
Ale mega. Tak jak my, trzymając się za tyłki.
W sensie, żebyście się zastanowili trochę nad tym, co pijecie, bo jest tu tyle rzeczy, że nie wiem, czy kiedykolwiek spotkałem piwo, które byłoby aż tak złożone. Aż miałoby.
Nie no, myślę, że spotkałeś, no. Zawsze tak mówisz.
Tak, no.
Zawsze tak mówisz, jak ci postawię piwo.
Nie wiem, czy kiedykolwiek napiłem się za darmo tak dobrego piwa.
No. <laughs> No, ale... Tym bardziej to chyba ty tym razem to pijesz.
Ale papierosy tu wyszły. No takie, słuchajcie.
Nie, ja nie czuję tych fajek.
Tylko że nie świeża fajka z paczki, tylko już z popielniczki popiół.
Taka jak... Nawet nie z popielniczki, tylko stoisz tu na przystanku autobusowym. Dawno żeśmy tego nie robili, tak?
Albo dymek zaleci, no.
I ktoś tam, wiesz...
Czy ja palę? Pani kierowniczko, ja palę przez cały czas. Na okrągło.
Zawsze czaicie, tak? I pod autobus, jak wchodzi się po schodkach, tak jak na studia chodziłem, to wchodzisz po schodach do autobusu i pod ten autobus, bach, pod ten niskopodłogowiec trudno było trafić i wchodzisz centralnie do autobusu, a wszyscy wokół ciebie mówią, ale tu jest aromat, ale tu jest aromat, no, ale, ua, no, to jest tak.
A tam przecieka paliwko i... No! Ale tytoń! Ty, patrz, i zesrał się, patrz jaki obornik, ale obornik, o, świetne. Czujesz to? Czujesz ten pot? Czujesz ten pot? Ale diacetyl mu zaleciał. Mm. Nie, to lactobacillus pod pachy poszedł.
To gozę mu spod pachy poleciało.
No, kozę spod pachy. A co to zucha? Co to zucha śmierdzi?
Ech.
Patrz, i miodowe nuty. Musi się utlenił, musi się utlenił.
Miodowe, gryczane. Kwas theta z pinty ris z wiśniami, kwaśny, dziki, w ogóle jakaś, no, zupełnie inny ris niż wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni i bardzo dobrze.
Ris nad risy, słuchajcie. Naprawdę ris innej kategorii. No bo postaw takiego risa przy jakimś innym risie i już wiesz, o co rozchodzi mi się.
Cięcie, cięcie, cięcie.